Czytaniami, które w dniu dzisiejszym daje nam Kościół, a które są czytane dzisiaj na wszystkich kontynentach, we wszystkich geograficznych szerokościach, we wszystkich językach świata. Czytanie pierwsze z Księgi Samuela, drugiej księgi, mówi o namaszczeniu Dawida na króla. Przenosimy się 3000 lat wstecz, 1000 lat przed narodzeniem Chrystusa. Oto Dawid, niepozorny pasterz, syn Jessego, zostaje przez Boga wybrany i przez lud namaszczony na króla nad Izraelem. Oto się spełnia tęsknota narodu wybranego, aby posiadać własne królestwo, choć Bóg przestrzegał ich przed tym. Bóg wyraźnie mówił, że nie chce królestwa na ziemi. A jednak Bóg w swojej łaskawości przychylił się do pragnień swojego ludu i wskazał człowieka, można powiedzieć, najbardziej niepozornego, młodzieńca w patriarchalnej kulturze, prawie dziecko, pasterza, a więc nikogo pochodzącego z rodu kapłańskiego, nikogo spośród arystokracji, jaka była w Izraelu. I ten Dawid, pomimo swoich rozlicznych słabości i grzechów opisanych w Biblii, doprowadza państwo izraelskie do największej świetności, jakiej nigdy nie miało przedtem i już nigdy później nie będzie mieć. Stwarza potężne i silne państwo pomiędzy dwoma potęgami, Egiptem i Mezopotamią, które posiada największy zasięg terytorialny w swej historii, potężną armię i zamierza zbudować świątynię jedynemu Bogu, Bogu Abrahama, Izraela i Jakuba.
Prorocy po upadku Królestwa Izraelskiego będą przepowiadać, że przyjdzie Mesjasz z rodu Dawida. I oto po 1000 lat przychodzi. Już niedługo Adwent, będziemy przygotowywali się do wspomnienia, jak co rok, tego przyjścia, które było przyjściem absolutnie pokornym. Na peryferiach wielkiego rzymskiego świata Izrael był pod rzymską okupacją. W jakiejś nieznaczącej mieścinie, głęboka prowincja. To przyjście było ukryte przed światem. I kiedy Jezus po 30 latach rozpoczyna swoją publiczną działalność i wreszcie budzą się wielkie tęsknoty Izraelitów, tęsknoty religijne, ale i tęsknoty patriotyczne. Pamiętajmy, oni żyją już od paru pokoleń zniewoleni przez Rzymian. Rodzą się wielkie tęsknoty, że oto przychodzi zapowiedziany Mesjasz, syn Dawida, z pokolenia Dawida. No, tak było rzeczywiście. Który wreszcie przywróci potęgę Izraela, który wreszcie zmiażdży znienawidzonych Rzymian i wywyższy Izraela ponad Królestwo Dawidowe. I są chyba zdumieni i rozczarowani, kiedy Chrystus nie nawołuje do powstania, kiedy Chrystus w ogóle nie interesuje się ani cesarzem, ani możnymi tego świata, ani politykami, ani artystami, ani ludźmi, mówiąc współczesnym językiem, establishmentu. Pochyla się nad ubogimi, chorymi, rozmawia z nierządnicą należącą na dodatek do narodu darzonego przez Izraelitów nienawiścią, z Samarytanką. Przygarnia znienawidzonych celników, jak Mateusza, poborców podatkowych. Krótko mówiąc, gromadzi wokół siebie ludzi prostych, bardzo często ludzi z marginesu i nie mówi o żadnym stworzeniu Królestwa Izraela na ziemi. To musi rodzić wielkie rozczarowanie. I kiedy apostołowie przynagleni pytają się: Panie, kiedy przyjdzie Twoje królestwo?